Cześć! Błędy na fakturach to w firmach chleb powszedni. Ważne natomiast, aby na bieżąco je poprawiać. Do tego służy na przykład tak zwana faktura korygująca. Jeżeli szukasz szablonu faktury korygującej w pliku XLS, mam dobrą wiadomość. Jest prostszy sposób na wystawienie korekty. Fakturę korygującą może wystawić wyłącznie sprzedawca, czyli wystawca tej faktury pierwotnej. Nabywca nie ma takiej możliwości. Za pomocą korekty można poprawiać dowolne błędy i wprowadzać dowolne zmiany, zarówno dotyczące danych stron transakcji, jak i kwot, w tym cen czy stawek VAT. W razie kontroli za każdy błąd na dokumencie przedsiębiorca może ponieść konsekwencje. Błędem może być na przykład niewłaściwa stawka lub kwota VAT, które sprawią, że przedsiębiorca płaci niższy VAT niż powinien. Z kolei błędna data może sprawić, że faktura jest rozliczana w niewłaściwym okresie, a w konsekwencji kwoty podatków także są niewłaściwe. Dokonując korekty, trzeba pamiętać o tym, że jeżeli zmiana dotyczy kwot podatków, to sprzedawca musi uzyskać od nabywcy potwierdzenie odbioru faktury korygującej. Nie musi to być podpis, wystarczy na przykład potwierdzenie drogą e-mailową. Oczywiście wystawiając fakturę korygującą w pliku XLS, trzeba pamiętać, że dokument musi zawierać szereg obowiązkowych elementów określonych w przepisach. Przedsiębiorca musi je znać, więc o pomyłkę nie trudno. Dlatego warto wybrać wygodniejsze rozwiązanie – program do fakturowania, na przykład infakt.pl. Wystawienie faktury korygującej w aplikacji infakt jest banalnie proste. Polega na wypełnieniu prostego formularza, w którym podaje się część danych z faktury pierwotnej oraz skorygowane dane. Jeżeli pierwotna faktura była już wystawiona w Infakcie, to wystawienie korekty jest jeszcze prostsze. Wtedy formularz wystawiania korekty częściowo uzupełnia się automatycznie. Kilka kliknięć i korekta w wygodnym PDF-ie jest już gotowa. Najlepiej zresztą sprawdź sam, jak to wszystko działa. Załóż darmowe konto w Infakcie, a do 3 faktur w miesiącu będziesz wystawiać bez opłat.